Dwóch turystów zasypała lawina. Czekając na pomoc, zaczęli odczuwać głód. Jeden z nich miał tylko jedną czekoladę. Wyciągnął ją, przełamał na pół, część dał swojemu koledze, a drugą część schował do kieszeni. Za jakiś czas znowu wyciągnął tą część, przełamał na pół, ćwiartkę dał koledze, a resztę schował. I tak co jakiś czas ją wyciągał w ten sposób, że całą czekoladę oddał swojemu koledze. Kiedy przyszła pomoc, ten, który zjadł całą czekoladę, powiedział zdziwiony, że jak to robiłeś, bo ta słodka przyjemność trzymała mnie przy życiu. Ty ją chyba rozmnażałeś. Za każdym razem, kiedy dzielimy się tym, co mamy, uśmiechem, pomocną ręką, dobrym słowem, a także rzeczami materialnymi, którymi nas Bóg obdarzył, zawsze stajemy się, tak jak Jezus w dzisiejszej Ewangelii, cudotwórcami. Czynimy coś z niczego. Nie rezygnuj z tego pięknego daru, jakim Bóg dał, że nawet puste ręce mogą coś komuś dawać, że nikt z nas nie jest zbyt biedny, aby nie mógł drugiemu człowiekowi okazać kawałek serca. Dlatego rozmnażajmy tą dobroć w naszym sercu, a zobaczysz, jak wielkie pokłady dobra w tobie drzemią i obdarzysz na pewno tym wszystkim wokół i jeszcze zostaną kosze ułomków.